Dostojni goście. Jest mi niezmiernie miło być na tej uroczystości tego jubileuszu. W imieniu własnym oraz Rady Gminy Przelewice życzę Wam wszystkiego najlepszego w życiu prywatnym, ale przede wszystkim w życiu artystycznym i obyście zwiedzali nasz kraj i nie tylko Europę i byście dalej folklor oraz sztukę, którą prezentujecie. Jest to wasza miłość i dobrze, że jest, bo cóż by był człowiek wart bez kultury, bez sztuki i bez zespołów takich jak tutaj. Fakt, że już wszyscy zbliżamy się do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ale to nie znaczy, że mamy nie propagować tej kultury. I życzę wam, byście to robili dalej. Wszystkiego najlepszego.
Mamy jeszcze jedną malutką niespodziankę dla zespołu, dla was, ale chciałem, bo tak mi umknęło. Szanowni Państwo, wiecie dobrze, że wasza działalność najczęściej opiera się na, na takich dobrych ludziach. U nas dzisiaj są dwaj, wymienieni przez, tylko dwaj, jest ich może trochę więcej, nie może, ale jest na pewno trochę więcej na terenie naszej gminy, że zawsze jak się idzie po tej tak zwanej prośbie, nigdy nie odmawiają. Czasem chcieliby dać może jeszcze więcej, ale dają. Trudno wymagać cudów, ale są naprawdę na każdą prośbę, na każde wezwanie. To jest pan Pietrzyk, który tam siedzi, pan doktor Rusin, pan doktor jest w dwóch osobach. Naprawdę chciałbym im podziękować, bo wspierają nie tylko ten zespół, ale wspierają nasze działania. Tak to się dzieje, że w naszych społecznościach ani przemysłu wielkiego nie mamy, tych ludzi, którzy tam się no, trochę lepiej powodzi, nie jest za wielu i najczęściej jak się idzie z prośbą, to przeważnie do tych samych. U was pewnie też tak jest, ale oni nigdy nie odmawiają. I właśnie za to, za to na, naprawdę im dziękujemy i, i, i bądźcie tacy dalej. I już ta niespodzianka, ale to był odgłos dla nas, panie Marianie. Zaraz pan będzie miał swoje pięć minut. Bardzo prosimy o niespodziankę. Szanowni Państwo, prosiłbym wszystkich o powstanie. I wiecie, prosi, mieliśmy prosić tylko Kalinę, ale myślę, że wszyscy. Sto lat, sto lat. Niech im gwiazdka.
Dziękujemy. Panie Marianie, bo towarzystwo już głodne. Ja tylko powiem, że y, po małym poczęstunku poprosimy panią Konstancję do krojenia tortu. Należy jej się to przynajmniej pierwszy kawałek dla swojego zespołu, a później dla reszty. Dziękujemy Państwu bardzo.
Ja tylko chciałbym jeszcze dodać, że my, członkowie tego właśnie zespołu, też chcielibyśmy uhonorować to trzydziestopięciolecie i dla naszej Tusi, tak ją nazywamy, kochanej, zawsze zdyscyplinowanej, wzorem dyscypliny, pracowitości, trzydzieści pięć lat śpiewała, a teraz gra, ale zawsze jest z naszym zespołem. Tusiu, kochanie, życzymy dużo, dużo, dużo zdrowia i graj z nami dalej.
Serdecznie jeszcze raz gratulujemy. Piękne chwile, wzruszające, jak już wspomniałam. Ale warto z pewnością, warto dla tych chwil właśnie być tutaj z nami i, i śpiewać. Pani, jedna z pań powiedziała, że tam, gdzie są, tam, gdzie jest śpiew, tam są dobrzy ludzie. I to jest wspaniałe. I tu są właśnie dobrzy ludzie. Brawa, proszę Państwa.
Dobrze, teraz jak będziecie Państwo kosztować tego pysznego torta, to ja poproszę, choć troszkę już tutaj <laughs> nasi jubilaci są jeszcze pełni fajnych emocji i wrażeń, ale jeżeli by mogli wejść na scenę i właśnie tutaj zaśpiewać i pięknie zagrać dla nas, rozpocząć, tą, rozpocząć właśnie tym śpiewem tą piękną uroczystość, która już, tak powiem, część oficjalna już była, a teraz już właśnie będzie śpiew, nie? I za, za właśnie, jak Państwo skończą, to prosiłabym, żeby się przygotował zespół Kalina, to będzie z Dolic i będzie kolejny zespół, który będzie się prezentował. A więc zapraszam serdecznie do, tutaj jeszcze jakby mogła Pani Konstancja rozpocząć cięcie tortu i tu my na pewno pomożemy w tym cięciu, ale to tak już symbolicznie, żeby właśnie podkreślić tą rangę jej takiej długowieczności w tym zespole. Zapraszamy Pani Konstancję na chwileczkę tutaj tylko do nas i za momencik rozpocznie się właśnie koncert naszych wspaniałych jubilatów. A Państwo bawcie się, proszę bardzo.